Hej wszystkim!
Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale.
Witamy się z wami bardzo w kanale.
Dzisiaj jesteśmy w trójkę. Kto jest świętym Mikołajem?
Ja!
A kto jest elfem? Ja tylko nie umiem podskoczyć, bo mi nikt nie pokazał, jak to zrobić. Dobra, Oliwia mi pokazuje, że muszę użyć takiej strzałki. A obok nas jest kto?
Takiej.
Tata!
Woohoo!
I ty będziesz grał rolę dzieciaka, ty będziesz elfem, ja będę świętym Mikołajem.
Ja Wam powiem, że ja gram w tą grę pierwszy raz i nie umiem nawet poruszać się tym moim ludzikiem, a raczej skinem, tak? To się tak mówi?
No.
Dobrze mówię.
No.
A mój skin to ma jakieś imię?
No, Oliwia i mama i ty.
No.
Aha. I ja tu widzę, że jest piękna choinka.
No, a pod tą choinką są prezenty.
Ja siedzę i czekam na prezenty.
No.
A można je otworzyć?
Nie.
Można zobaczyć coś w środku?
A Amcia, możesz iść do domku?
Ej, jak ty usiadłeś na... Ej, ja też usiadłam na łóżko.
No.
Ale numer. Ha!
To te...
Mam iść do swojego domku?
Tak.
<coughs> A co, my tutaj zostaniemy same?
Poproszę cię. Tak.
A wypuścisz mnie z domku?
Tak, wpuszczę cię. I
To ja poczekam na was.
To święty Mikołaju, czekam na... Czekam. Uważaj, ktoś ci idzie.
Ale to się jeszcze później chyba spotkamy.
tak.
Tak.
Czyli ja muszę pomóc Mikołajowi, bo jestem elfem.
Mój...
A co, ale mam sobie wziąć prezent?
No i musisz y, jakoś zapakować ten prezent. Dobra, ja jeden prezencik zapakowałam.
Ty no, ale jak ja mam go zapakować? Mm, nie wiem, no. Ja nie wiem, co ja mam tu robić.
Zapakowany. O, zapakowałaś, dziękuję.
Ja jestem kiepskim elfem, bo jestem elfem początkującym po prostu. Ale to Mikołajowi szybko idzie. Dobra, może jakoś się potem wprawię w tą grę.
Okej. Chodź, idziemy do sanek.
E, bo musisz na mnie chwilę <laughs> poczekać, bo nie wiem, jak mam ruszyć z tej kanapy. <laughs> Czy Mikołaj może mnie też zabrać ze sobą?
Okej, chodź. Czekaj.
<laughs> Świetnie. Biedny Mikołaj musi mieć i prezenty, i mnie.
No. Idźcie. Czekaj.
Dzięki za pomoc, Mikołaju. Generalnie już jest po świętach, ale jeszcze klimat jest taki świąteczny, nie?
A ci mi weszli do domu. Do
Jeszcze u wszystkich
No nie.
widzenia.
są te dekoracje świąteczne, choinki.
I ty też do widzenia. Zapraszam.
<laughs> Aj, wyglądam, jakbym zemdlała. <laughs> I ktoś by mnie musiał <laughs> nieść. To będzie trudny odcinek.
To teraz lecimy do sanek. Tam.
Pierwszy raz będę leciała saniami. Ej, biegniemy z górki. Wolniej, Mikołaju, ja zaczynam się stresować.
Nie no, nie upuszczę cię na pewno.
Strasznie szybko Mikołaj biegnie, ale rozumiem, że Mikołaj mknie, żeby zdążyć do wszystkich dzieci.
Tak. Dobra.
Ale akcja.
O.
Drodzy widzowie, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to wiecie co robić.
Zapraszam.
Klikajcie łapeczki i trzymajcie mocno za mnie kciuki, <laughs> żebym dała radę.
O, brawo, weszłaś.
Tak jest, jestem i ej, my się wznosimy, my lecimy.
To teraz lecimy tam.
Ja was widzę.
Nie, nie widzisz nas?
Jak to? No, ale może nas widzieć na niebie.
Patrz.
I co, parkujemy gdzie, na dachu? Ale czad. No tego się nie spodziewałam.
Ej, no widzę was.
Nie, nie widzisz nas. Idź spać.
No to zamknij oczy.
Dobra, idę spać.
Właśnie, idź spać, bo ty jesteś dzieckiem, a my tu jesteśmy, wiesz.
Chodź.
<laughs> No chodź, jak mam zejść z tych sanek?
No tak samo jak z kanapy.
Zeskocz.
Brawo.
Oh, dobra. Ej, ale ja mam lęk wysokości.
Chwała na wysok.
<laughs> Ja nie dam rady. Ja się boję, ja nie schodzę, ja już tu zostanę.
Okej, okej, Elfik.
Zostaw mnie na tych sankach. Ej, ale tu są ładne widoki, ja sobie tu z reniferami pogadam. I czekam za Mikołajem, tylko Mikołaju bądź cicho, żeby nie obudzić żadnych dzieci.
Tylko... O nie, o nie, o nie.
Ale że co się dzieje?
Tata mnie widzi.
Na kamerach.
Ej, nie podglądaj świętego Mikołaja, bo nie dostaniesz prezentu.
No dobra, śpię jak dziecko.
Tak, o właśnie, połóż się, okulary tylko zdejmij, bo jak się śpi, to się nie śpi w okularach.
O Jezus Maria. Kurde.
Co z...
Ej, nie mogę wejść.
Mikołaju, zgubiłeś... <gasps> Pozamykał wszystkie drzwi.
Tato!
Otwarte jest.
No jak jest otwarte, jak Mikołaj nie może wejść?
No, ale no, do tych drzwi takich otwieranych i zamykanych.
Ale numer. No i teraz klops.
Bo tutaj jest.
Gdzie jest choinka?
Ale...
Na górze. Windą na górę.
Jeju, te wie...
To musisz...
Zamiast w salonie postawić, żeby Mikołaj od razu mógł trafić, to gdzieś na górze?
Kurde.
Ja mam salon na górze, pracownię na dole.
Ach.
O nie.
Ale to Mikołaj chyba spadł na sam dół.
No. Czekaj.
Je- Oh my god. No i widzicie, ja myślę, że święty Mikołaj ma bardzo dużo perypetii podczas świąt i ma same problemy, że a to jakiś pies może go atakować.
Gdzie ty jesteś? O, wchodzi.
No właśnie.
Nie podglądaj świętego.
To teraz ze... ściągnij sobie windę w dół.
Ale ja nie mogę, bo nie mam współlokatora. Na, na górę poproszę.
No to kiepsko.
Na górę.
Ej, ja się znalazłam gdzieś indziej poza saniami.
A, no to... Okej.
Ratunku, proszę mnie potem <laughs> zabrać, Mikołaju, nie odlatuj bez mnie.
Teraz tu.
Mikołaju, uważaj na psy. On może mieć psa.
A nie chcemy, żeby coś się stało Mikołajowi.
Kurczę, teraz jak tutaj wejść?
Oj, oj, oj.
Okej, wiem jak. Po prostu z...
Mikołaj ma naprawdę, musi mieć perypetie.
Mikołaj nie wie, jak wejść, a ja nie wiem, jak w ogóle się poruszać.
No, dobra.
Ani w lewo, ani w prawo. Nie wiem, stoję gdzieś w jednym miejscu i zaraz gdzieś spadnę. Ej, ja jestem na tym dachu, tak?
No.
Ciągle. I jestem w saniach. <clears throat> Udało mi się dotrzeć oczywiście z pomocą Oliwii. No i wznosimy się w górę. A czy nakarmiłaś dzisiaj swoje renifery? Dałaś im coś do jedzenia?
Nakarm... Nakarmiłam.
Muszą mieć moc. Moc i energię.
Energię i moc.
Gdzie my teraz lecimy?
No, do, do innego domku.
Dobra.
No, każdy to miasto.
A czy tych domów mamy bardzo dużo?
Tak, całe miasto.
Jak my, jak ty teraz tu wejdziesz?
Mm. O, jakiś kotek.
To był kot?
Ale...
Taki kwadratowy?
No.
O, wchodzimy od garażu.
O, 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 o.
A jak choinki nie będzie u kogoś, to wtedy co? Nie zostawiamy prezentu?
To, to nie ma prezentu.
Mhm, tak to działa.
Okej, prezent.
Tutaj poszło sprawnie, ale jacyś ludzie tam byli. Uciekamy. Chyba ktoś się ucieszy z tych prezentów, nie?
Już. To jest kotek. To też.
Nawet dwa! I koty kochają świętego Mikołaja.
Kurczę.
A Mikołaj kocha koty.
No nie.
Taki Mikołaj musi być mocno wysportowany, żeby mógł wchodzić tam w te różne zakamarki. Ten Mikołaj ma bardzo śmieszne sanie, takie mini i do tego różowe. Mikołaju, wyjdziesz z tego?
No bo nie znalazłam innych. No dobra. To teraz idziemy znowu.
Siu! Co ty, jak ja bym miała z tobą tak biegać, to bym nie dała rada, tak przynajmniej pilnuję reniferów.
No pilnuj, pilnuj, ale za, ale za chwilę znikną renifery.
To też jest ważna fucha. A co ze mną wtedy?
Bo no y, ja ci chyba muszę wtedy <coughs> pomóc.
Ty mi musisz tutaj wszystko podpowiadać i mówić, bo ja w życiu w to nie grałam.
Nie, no, no. Y, jak to? U ciebie są sanie, a u, a, a u mnie są inne sanie.
No, coś się znowu zawiesiło u mnie.
Ale okej.
Widzę, widzę.
Okay. Nie, do widzenia.
Wskakuję! <clears throat> A kto z nami siedzi tu z tyłu? Jeszcze jakiś koń? Przecież nie zabieramy wszystkich.
Nie no.
Ej, czemu mamy tylu pasażerów?
No kurde, każdy się wpakował i nie wiem, czy teraz...
Gdzie? A, poleciały beze mnie.
Odlatujemy!
O,
Mama nie odlatała, nie odleciała.
Nie wiem.
czekajcie, no dobra.
Proszę mnie zabrać.
Cześć, mamo.
Dobra.
Nie wiem, czemu nie ma mnie w saniach.
Proszę, proszę, mama, szybko wchodzić.
Ej, ale...
Wchodzić szybko.
Ale jak? Nie no. Dobrze, że mam Oliwię, bo bym nie wsiadła do tych sań.
Okej. Okay. Jej.
Jej!
I jedziemy? Nie, lecimy dalej.
Tak, jedziemy, lecimy. Okej, tutaj już wszystkie te...
A znacie taką piosenkę, że biegnie, biegnie renifer i że jego kaloryfer?
Teraz tam. To teraz tam tylko... Nie!
Nasze renifery nie mają kaloryferów. Ale śniegu też nie ma, to nie jest tak zimno.
Kurczę. Kurczę, ktoś okradł mnie.
Twój dom?
No.
To teraz chodź pojedziemy do twojego domu.
Dobra, szybko.
Zawracamy, zobaczymy, co tam zniknęło.
Złodziej!
Ale to można zamykać drzwi, tak?
O nie. Właśnie zamknęłam, ale tutaj mogą z, z...
Mhm, czyli mimo, mimo tego, że zamkniesz, to i tak może ktoś się włamać?
Nam. Szybko! No.
No to licho trochę, nie? Że święty Mikołaj ciężko pracuje, a tu go okradają.
Mhm.
No to niemiłe bardzo.
Bo powinna pani Mikołajowa siedzieć i pilnować.
No właśnie, Elfik.
Jak to się stało?
Ale, Elfik, a może jednak zostaniesz w domu, co?
Mogę zostać w domu, nie ma problemu.
Okej, to...
A jak ktoś ci potem buchnie sanie? Ale to musisz mnie wnieść do domu. I co ja mam robić, tylko tam siedzieć?
No?
Jadę cię odwiedzić.
Y, gdzie... Gdzie ty jesteś?
Ja? Nie wiem, tam gdzie mnie zostawiłaś, w saniach gdzieś jestem.
Szukam cię, ale nie wiem, gdzie jesteś.
A gdzie są sanie?
Dobra, ratuj elfa. Kiedyś był film Rat...
Uratuj świętego Mikołaja, ta.
Tak, uratuj świętego Mikołaja, to u nas jest uratuj elfa.
O, tutaj! Dzień, dzień dobry.
Ej, czemu my tak krzywo jesteśmy? Rany, Julek.
Gdzie ty zaparkowałaś te sanie?
Dobra. Nie wiem, ale...
Dobra, jednak, jednak będziemy razem. A! Udało się!
Lecimy.
Udało się!
Wznosimy się.
To, to jednak nie będziesz w domu.
A szkoda, już myślałam, że sobie poleżę. Hmm. I że sobie odpocznę.
Dobra. Bardzo szybko musimy zrobić ten, bo już dzień nastał.
No właśnie, a powinna być noc. No przecież święty Mikołaj to, to w nocy tylko lata, a nie w dzień.
O nie.
Co, zawisłyśmy?
O nie.
Co się dzieje?
Nie. Po prostu ktoś zresetował domek. O, tam, tam jest jakiś. Wieś jakaś, to tam będziemy lecieć.
Czyli teraz lecimy na wieś.
To zawracamy jednak.
Jeju, przygoda mojego życia normalnie.
No, najwyżej jak się zresetuje, to...
A wyobrażasz sobie lecieć takimi prawdziwymi saniami?
Ło.
To by było, co? <clears throat>
A to są dwa oddzielne domki, czy... Święty Mikołaj wszędzie będzie.
Z małym elfem.
Tylko elf to jest mało pomocny, no przepraszam, ale nie umiem chodzić tym ludzikiem. Sprawia mi to trudność.
Pod twoim domem jest strzelanina.
Tata pokazuje, że jakieś koty tam coś się strzelają do siebie.
Wow!
Nasze sanie rozbiły się.
Ale da się... Nie da się.
Ała, moja głowa! I...
Dobra, da się wsiąść.
No to jest jakaś magiczna moc.
Najważniejsze.
Biedne renifery, zobacz, jak leżą.
Dobra. My możemy wszystko.
Jejku.
Oho!
Ale co teraz?
Świetnie.
Czemu jest tak ciemno?
Zostałam zbanowana.
Jak?
Normalnie.
Że ktoś cię zbanował? Ktoś nie chciał prezentu?
Nie no, ktoś chciał prezent, tylko... Y, o, tato, ja widzę twojego tego.
Jesteśmy już razem, Oliwia mnie znalazła i znowu wznosimy się ku górze.
A w sumie tutaj jest motel.
No cały czas ruszamy z tego miejsca, tutaj gdzie jest ten motel. I biegnie, biegnie renifer.
Biegnie, biegną, biegną.
I zaraz y, z, przez ciężar się zegną.
A w sumie to już chyba wszystkie domki przeleciałam.
Tak, możemy wrócić do domu.
Macie nowego sąsiada.
A nie, jednak nie. Mamy nowego sąsiada.
Mhm. Ciekawe, kto nim będzie. A skąd wy to wiecie?
Tego domku nie było.
A, to tak szybko się wybudował.
A, i tutaj nie byliśmy.
No spoko, no.
O, choinka jest od razu y, na tym, na dworze.
Na dworze. Czyli co, tutaj będziemy zostawiać prezenty?
To czekaj, wzniosę się i od razu będzie, że
A pod nami jest jakby taki pył magiczny.
tak, bo to, bo magicznie.
Albo nad nami. Taki brokacik jakby błyszczący.
Dół. Cel dół.
Renifery do dołu.
No, przecież idziemy do dołu.
Nie wiem, za... Czyli tak wolno.
Chyba do domu.
Czyli te renifery tak bardzo
Do dołu!
Do domu.
wolno parkują.
No.
One już są zmęczone.
Nie, po prostu one chcą być bezpieczne. Czy my?
Ja też, bo ja się boję.
Patrz.
Ja mały elfik. No tutaj to pójdzie sprawnie.
O! Mikołaj!
O nie! O, o!
Tata nas widzi z okna.
O, o! O, o! O, o!
Wsiadaj, chodź.
Widziałem Mikołaja.
<laughs> Nie, to w telewizji.
Nie, nie widziałeś mnie.
Mikołaju!
W telewizji widziałeś. Odlatujemy.
Odlatujemy i jeszcze idziemy do pizzerii.
Będziemy jeść?
Dostałem prezent.
Czy będziemy tam zostawiać prezent?
Prezent.
O, ja myślałam, że coś zjemy, a Mikołaj nie jest głodny?
Jestem.
Ja też.
Ale w sumie pani Mikołajowa robi kolację.
Jak jest taka ciężka praca, to trzeba potem coś zjeść i to coś ciepłego, bo przecież marzniemy.
Bo jest. Okej. To, to ty, Elfiku, zostań w saniach.
Bardzo chętnie czekam na ciebie, Mikołaju.
O, tu już są jakieś dwa prezenty na zewnątrz.
O.
No, a tu nie ma żadnego. No to ktoś się też ucieszy.
Oj. Mm.
Ciekawe, co tam jest w tych paczkach. Co tam Mikołaj naładował. <laughs>
Jest Pizza House pod domem.
Daj jeszcze.
E, tylko Mikołaj ma jakiś dziwny strój tygrysa na sobie. Niby czapka Mikołaja i broda, ale tu jakiś tygrys. To jakiś nowoczesny Mikołaj.
Czekaj. Bo ty tam zostałaś u góry, nie?
No i nie możesz się do mnie teraz wspiąć.
Nie.
<gasps>
Zaraz cię jakoś tam...
Oh my god.
Czekaj, ma mamy drabinę na szczęście w tych... W tych, tych...
Aha.
W klamotach.
Czyli ty możesz... Aha! Taki numer.
O nie.
No to szukamy.
Tutaj drabina, klamoty.
Ewentualnie można dzwonić po strażaków. <laughs> I też jakoś damy radę. Ty no, ale numer. Mikołaj ma wszystko. No, już widzę cię, Mikołaju, skaczesz tam.
Trochę dalej tą drabinę. Nie no.
Mikołaj spadł.
I co?
Jeju, Mikołaj.
Zostałam zbanowana. Super. O, rodzina dla kotów. Dom trzy dwa, trzy cztery. O, fajnie. Ale niestety smutnym, smutnym zakończeniem.
Faktycznie. Ratuj elfa. Ratuj elfa.
Musimy ratować elfa.
No ja widziałam, jak ty tak leciałaś w dół i chyba sobie zdarłaś trochę buźkę, co?
Nie, patrz, jestem cała.
Ale mnie tu nie ma w tych saniach.
Nie, polecę.
Po, lecisz po mnie?
No niestety, ale chyba nie mogę.
Ale Mikołaju, to już... <coughs> Może teraz już wracajmy, co? Jak już mnie odbierzesz?
Ej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem!
Widzę cię! Widzę cię!
Gdzie ja jestem?
Widzę cię!
Gdzie mnie przeniosło?
Jesteś, jesteś, jesteś. O ja.
<laughs> Ale numer normalnie ratowanie elfa.
Lecimy po ciebie. Ratowanie elfa mamy.
To jest elf niezdara. Inaczej go nie można nazwać.
Hej, elfie, niezdaro.
Cześć, jesteś moim bohaterem. Jejku, biegniemy. <laughs> Jak to wygląda, jak ty mnie niesiesz?
To teraz, to teraz do...
Fru mnie do sań
Fru, dostań.
i do domku. Na gorącą czekoladę.
Czekaj, bo ja cię chyba puścił.
<gasps>
Do dołu?
Zostałam na ulicy.
Do dołu?
Zaraz mnie coś przejedzie.
Do dołu?
Zaraz będzie po mnie.
Nie.
Nie.
Ratuj się! Ratuj się, kto może!
Mi- Mikołaju, co ja mam robić? Nie?
Akceptuj.
A Jezu, co tu się dzieje? Jakieś akceptacje, nie wiem, ale znowu jestem w saniach, jestem bezpieczna. Możemy jechać. Lecieć, w sensie. Ciekawe, czy Mikołaj ma takie prawo jazdy?
Na sanie?
No oczywiście.
Pozwolenie na sanki?
Ja nie wiem, no jakoś musi mieć, nie? Jakieś takie...
Oczywiście mam.
Jak ja byłem mały, to się rodziców pytałem, czy mogę iść na sanki. To może on się pyta pani Mikołajowej.
Dobra. Z superowym zakończeniem elfik uratowany.
<laughs> Jesteśmy. Tak. I prezenty zostały rozdane. Brawo! Proszę mnie położyć na kanapę.
Brawo.
Będę przeszczęśliwa.
Dobra.
I wiecie co? Ja już nie gram w te żadne Brookhaven. W sensie fajnie popatrzeć, ale samemu nie chcę tym chodzić, bo mi nie wychodzi tym ludzikiem. Jestem. Jest wspaniale.
Jesteś...
Usiadłam sobie yy, przy choince, piękny widok.
A ty możesz się rozłożyć.
A czy ja... Aha, o, o, no i tak jest elegancko. Mikołaj też niech odpocznie.
Tadam!
No to co, kończymy już ten dzisiejszy odcinek?
Oczywiście.
Proszę mnie wpuścić do domku.
Zapomnieliśmy o tacie! No tak!
Już.
Yy, cześć. Ale wbieg szybko.
Dzięki, że o mnie zapomnieliście.
Nie no, mieliśmy misję, rozdać te prezenty.
Mieliśmy misję.
Dostałeś też prezent?
Tak.
I co było w prezencie? Odpakowałeś?
Taki mam.
Uuu, zielony! Ej, duży!
No.
O, a ja też mam zielony.
No to chyba byliście grzeczni, co?
No.
No to co teraz będziemy robić? Kolędować?
Tak. Bóg się rodzi, leje na niebie.
<laughs> Delfinki były w telewizji.
Tu, tu, tu.
Dobra, obejrzymy Kevina samego w domu, tak? I posiedzimy sobie rodzinnie przy choince.
O!
Wow.
Oglądamy Kevina samego w domu.
Tak jest. No i mamy nadzieję, drodzy widzowie, że ten odcinek Wam się spodobał z nieporadnym elfem.
Da, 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 da.
Jeżeli tak, no to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie
Łapkujcie dla niezdarnego elfika i dla świętego Mikołaja.
i widzimy się w jutrzejszym filmie. Papa całusy sto dwa.
Pa!
A czy te skiny mogą tak pomachać?
Tak mogą.
No to machnij na sam koniec.
Czekaj. Pa!
Super! A jednak to nie koniec tego dzisiejszego odcinka, ponieważ stwierdziłam, że przecież jeszcze nie było pozdrowień. I tak wiecie, przerobiłam cały ten film i mówię, nie no, muszę Wam dograć, bo wiem, że niektórzy z Was czekają właśnie na ten moment. Nie wiem, ile dzisiaj pozdrowimy osób, może piętnaście. Pierwsze pozdrowionka wysyłamy do Ewy Kostka dwa trzy zero cztery. Buziole do Ciebie lecą. Pozdrawiamy Katarzyna Podloch, buziaki. Pozdrawiamy Lara Żyrafa, buziole. Teraz pozdrawiamy kogoś, kto napisał do nas z konta Millo O kropka dwa. Buziole do Ciebie lecą i Ty już pisałaś, pisałeś do nas kilkukrotnie, że czemu Ciebie nie pozdrawiamy. Kochani, jest mega dużo chętnych na pozdrowienia, jest strasznie długa kolejka, także prosimy o cierpliwość. No nie jest to takie łatwe, żeby Was wszystkich pozdrowić. Teraz pozdrawiamy Hortensja S I E, Buziole. Masz bardzo ładne imię. <laughs> Pozdrawiamy Roberto Roberto, myślnik D O jeden N C, buziaki. Teraz pozdrawiamy Sandrę, która napisała, że nigdy nas nie opuści. I ty, kochana, napisałaś skąd? Justyna Nowotarska pięć osiem zero sześć, buziaki. Pozdrawiamy Karmelka dwa zero jeden sześć. Buziaki lecą do Julka Bocian, myślnik L siedem G. Buziaki lecą do Alicja Eś, która napisała z konta Marta Alicja dziewięć zero jeden trzy. No i teraz już pozdrowiłam dziesięć osób, czyli jeszcze piąteczka. Pozdrawiamy Eliza Szabatowska, Genzi, Buziole. Buziaki lecą do Leszczyk. Pozdrawiamy Ala Ala, myślnik L sześć X. Buziaki lecą do Marcelina Górnik. I ostatnie buziole wysyłamy do kogoś, kto napisał z konta ktoś na pewno siedem siedem siedem. Mega tajemnicze konto. Możesz tam dać znać, jak masz na imię, ile masz lat i skąd jesteś. Tutaj w tle możecie zobaczyć, że Oliwia zaczęła robić ten swój obrazek, malowanie po numerach, ale dopiero zaczęła, także nie będę Wam pokazywała, jak to wychodzi. Myślę, że jak już Oliwia stworzy cały ten portret, ten obrazek, to Wam go pokażę, ale to jeszcze pewnie potrwa kilka dni. No i co, ja Wam życzę miłego dnia i już naprawdę teraz się z Wami żegnam. Pa, pa!